Hej ludziska i zapraszam na kolejny odcinek Panini UEFA Euro dwa tysiące szesnaście. A dzisiaj zajmiemy się tą oto dużą puszeczką. To jest już ostatni zestaw, który miałem tutaj w swoim zapasie. Ale to nie znaczy, że ostatni filmik z Euro, bo jeszcze na pewno będą jakieś tam blisterki, zobaczymy. A ja bez względnego przedłużania już zaczynam, bo nie chcę, żeby jakoś długi był ten filmik, chociaż no wiemy, dziesięć saszetek to jest dość sporo. Duża puszka euro i podobnie jak w mini puszce mamy tutaj, prawie cała jest niebieska, tyle że tutaj jakieś tam półkole jest yy, na czerwono. Yy, ogólnie nie ma tej naklejki, jak było w mini puszce, nie wiem dlaczego, po prostu nie miała, ale to bez znaczenia, może to jest właśnie znak, że tu są bardzo dobre karty w środku. No miejmy taką nadzieję. No i bym powiedział, wezmę nożyczki i rozetnę tą folię. Ech, nie za bardzo. Nie, nożyczkami to nie za bardzo, nie mam takiego specjalnego noża. Jedziemy. Charakterystyczne w euro oczywiście ten, te kółko, a w środku jest oczywiście logo mistrzostw we Francji. Taki niebieski design dla mnie bardzo fajny, bardzo ładny. Dobra, folia. Folię wyrzucimy i mamy tą puszkę, taka duża jest, że się nie mieści w całym naszym tutaj yy, zdjęciu. I co tutaj trafimy? Limitki jakie będą, to już wiem, że jedna jest pewna, są dwie pewne, yy, Lewy Hero i Ronaldo yy, Shiny. Zajmijmy się może limitkami najpierw. Najpierw. I limitki to. Mamy... Zacznijmy może od tej karty, którą już widziałem. Jest Ronaldo Shiny. Piękna karta. Pierwsza moja karta Shiny. Z limitek nie liczę tego mega Lewandowskiego, który tu jest. Cristiano Ronaldo. Super karta. Położymy sobie ją na bok. Mamy tutaj Roberta Lewandowskiego z reprezentacji Polski na karcie Hero. Też bardzo ładna karta, fajnie, super ym, je zrobili. No i klasik, ale niestety to już jest moja powtóreczka. Eden Hazard, się obawiałem, że właśnie Eden Hazard będzie i tak się stało. Szkoda, szkoda. Ym, ale trudno, limit, y, wiemy, Eden Hazard był już w tym, w y, Just Kikicie. A teraz zajmiemy się saszetkami. Wyjmiemy to plastikowe coś, to było już w FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć i przeliczymy, czy nas tutaj Panini przypadkiem nie oszukało. Ale myślę, że powinno być dziesięć saszetek.
No jest dziesięć, przeliczyłem, już tak miałem takiego stracha, że, że ten, że jest jedna mniej, ale na szczęście nie. Wszystko się zgadza. Ogarnijmy to wszystko tutaj, plastik i dobra. I zaczynamy dziesięć saszeteczek, no fajna, chyba największy unboxing yy, na moim kanale dotychczas. I taki przekrój tutaj mamy Robert Lewandowskiego, yy, Müllera, no praktycznie prawie każdy rodzaj saszetki. I zaczynamy. Pierwsza saszetka z Thomasem Müllerem. No z tego, co wy tam otwieraliście, to powpadały wam yy, naprawdę ciekawe karty. Dlatego ja bym się zawiódł, gdyby nie wpadło nic takiego, co, yy, co by miało, co by robiło jakiś szał. Domagoj Vida, Chorwacja. Jonas Hector, Niemcy, zawodnik F C K N. Kamil Glik, Polska. A propos właśnie, Kamil Glik był na limitce w Super Expressie, wiem, chyba każdy o tym wie. Ja nie nakręcam do tego filmiku, ale oczywiście tą limitkę posiadam, kupiłem sobie ten, yy, tą gazetę. Wiaczesław Szewczuk, Ukraina. Mam tak, specjalna to. Wow, One to Watch Oleg Szatow, super. Tej karty nie mam w swojej kolekcji, a więc cudeńko. Położymy sobie ją tutaj, zakryjemy Hazarda, a tu jest logo Niemiec. No na to logo się z kolegą już wymieniłem, a więc jest to moja powtóreczka. Może znów się z nim odmienię, jeśli będzie chciał, bo to Niemcy już mamy. Druga saszetka z Ronaldo. Pierwsza nie było nic takiego fajnego. Dzisiaj wreszcie ma wpaść Inventiveness. Dobrze o tym wiecie. Ok, do, do tyłu. Corey Evans, Irlandia Północna. Dawid Limberski, Czechy. Ivan Perisic, skrzydłowy Interu Mediolan. One to Watch, y, nie, Goal Machine. Dragos Grigore, Rumunia. Selçuk Inan, Key Player, Turcja. A tu chyba jest ekspert i... Wow, super! Jej, Iker Casillas. Obawiałem się, że będzie Buffon albo Shay Given, ale jest jeszcze Iker Casillas. Piękna karta, bardzo fajnie te eksperty wyglądają. Obecnie bramkarz F C Porto. Super pomysł, żeby zrobić taki duży portret. Mi się to bardzo podoba i popieram pomysł Panini. Dobra, kolejna saszetka z Robertem Lewandowskim i Luką Modriciem. Może niedługo będą kolegami z drużyny. Możliwe, jeśli Lewy przejdzie do Realu Madryt, bo czy, żeby Modric przeszedł do Bayernu, to raczej nie. Kari Arnason, Islandia. Nicolas Lomberts, Belgia, zawodnik Zenitu. Nani, Portugalia, strzelił bramkę Belgom w towarzyskim meczu ostatnio. Nani. Łukasz Szukała, Polska.
Yy, tutaj mamy Eleven. Eleven z Polski. To ładna Eleven. Niestety to już jest moja powtóreczka, bo Eleven już mam. Ale też fajna karta. A tutaj jest... Uuu, jest karta z pierwszej strony. Jest karta numer siedem. To też jest mój brak, a więc super, super, super. Mega się cieszę. Bardzo fajnie, nasza... Już moja czwarta, tak? Jest już nasza czwarta. A więc bardzo fajnie. No jest Rumunia, Rosja i Albania. Albania jest debiutantem, jak widzicie, a więc tak to wygląda. To jest karta Teams i już jest pierwsza karta z drugiego rzędu. Zaraz zaprezentuję, jak jaka częstotliwość trafiania Teams. Teams jeden na dwadzieścia jeden. Kolejna saszetenia. Chris Smalling, Anglia. Antonio Candreva, Włochy. Paco Alcacer, Hiszpania. James McClean, Irlandia. To jest specjalne, zobacz, jestem ciekawy, ciekaw co to jest. Kim Källström, to jest chyba maskotka, mi się wydaje, czy piłka. I odwracamy, jest to puchar niestety, kurczę. Szkoda, że nie piłka, ale puchar też jest bardzo rzadki, zaraz wam pokażę. Puchar się trafia jeden na osiemdziesiąt cztery, a więc mega rzadko, ale to już mam, szkoda, że nie piłeczka. Puchar będzie na wymianę, może ktoś inny będzie miał piłkę. Fajna karta, już druga z tego drugiego rzędu, więc fajnie. Na razie mamy cztery saszetki za sobą. Kolejna, szóst, yy, piąta z Ronaldo, czyli będziemy zaraz na półmetku. Łukasz Piszczek, Polska, Dynamo. Cesc Fabregas, Hiszpania. William Carvalho, Portugalia. Martin Harnik, Austria. Tu nie wiem, co to może być. Tutaj mamy logo Austrii. A tu jest... Wow, legenda, moi drodzy, legenda Robbie Keane. Mam Ronaldo, a teraz wpada mi Robbie Keane, ależ nie wiecie, jak się cieszę. O, super, super, super. No piękna karta. I jego rekord to twenty-three goals, all-time top scorer in Euro qualifiers, czyli najlepszy strzelec ym, w historii Mistrzostw Europy, jeśli chodzi o kwalifikacje. Super. Super, super, fajna karta Robbie Keane, już legenda reprezentacji Irlandii, bardzo fajnie. No i zostało nam ostatnie pięć saszetek i jeszcze jest nadzieja, że wpadnie dzisiaj Inventivenes. Kolejny raz mamy tutaj Roberta Lewandowskiego i Modricia.
Axel Witsel, Belgia. Verdan Ćorluka, Chorwacja. Borek Dočkal, Czechy. Mamy Wes Hoolahan, Irlandia. Tutaj jest Making History, powtóreczka Walia. Tutaj chociażby z Garethem Bale'em, a tu jest bramkarz i jaki? Jest to goalstopper Wayne Hennessy. Również Walia, jak widzicie. To jest też powtórka, więc słabiutka saszetka. Kolejna saszetka z Zlatanem Ibrahimowiciem i Edenem Hazardem. No i zobaczymy, co nam przyniesie ta saszetunia. Gareth McAuley, Irlandia Północna, Raheem Sterling, Anglia, reprezentant Anglii, zawodnik obecnie Manchesteru City, Blerim Dzemaili, Szwajcaria, John Walters, Irlandia. I tak, kolejny bramkarz, tym razem jest kolejny ekspert i znów nowka, Andreas Isaksson, super, Szwecja. Bardzo ładna też karta od dwa tysiące drugiego roku, natomiast Iker Casillas od dwutysięcznego roku. Więc fajnie, kolejny ekspert, a tutaj jest Eleven z Irlandii. I to już chyba jest u mnie w albumie. Tak jest, to już jest Irlandia. No, dużo specjalnych na razie. No i zostały trzy saszetki. Zobaczymy jeszcze Robert Lewandowski yy, i Luka Modric. I tak mamy Erkan Zengin, Szwecja, Attila Fiola, Węgry, Aleksandr Kokorin, Ru- Rosja, Cedric, Portugalia. Tu już widziałem pierwszą kartę, jest to hmm, Top Qualifiers. Bardzo, bardzo rzadka karta. Jedna na sześćdziesiąt trzy, no ale to też jest moja powtóreczka. Fajna karta. I Making History Albania. Już druga Making History dzisiaj, druga powtórka. Więc kicha. I zostały nam ostatnie dwie saszetki, moi drodzy, więc szybko to nam zleciało i mamy tutaj Bale'a i Ramosa. Zobaczymy, co tutaj uda nam się upolować. Mamy tak. Blaise Matuidi, Francja, zawodnik Paris Saint-Germain. Václav Procházka, Czechy. Tomasz Huboczan, Słowacja. Robbie Brady, Irlandia. Tutaj mamy key player Burim Kukeli, Albania. I Time Machine Cristiano Ronaldo. Po raz kolejny nam wpada Ronaldo. Time Machine. No bardzo, bardzo fajna puszeczka. Dużo specjalnych. No i ostatnia z Hazardem i Ibrahimowiciem. Dużo z, z tego drugiego rzędu.
Dobra, nie będziemy zaglądać, co tam jest. Ok. I tak. Mateo Kovacic, Chorwacja. Karim Bellarabi, Niemcy. Artem Krawec, Ukraina. Eden Hazard, Belgia, Goal Machine. Tutaj jest Defensive Rock, Sergio Ramos. Sergio Ramos. I na koniec trafiamy Passion and Pride Chorwacji. Chyba tego nie mam, nie pamiętam, ale fajna karta. Passion and Pride kolejna. I to jest, moi drodzy, ostatnia karta w dzisiejszym unboxingu. No, super. Bardzo dużo kart specjalnych, strasznie, patrzcie, taka kubka. I to z drugiego rzędu wpada nam aż raz, dwa, trzy, yy, cztery, pięć, pięć kart, pięć kart, czyli połowa yy, saszetek, no, z tego niestety sporo powtórek, bo jest i Ronaldo tam było, i pucharek, no ale mimo wszystko bardzo udana puszka, muszę przyznać, że super. Parę kart wejdzie do albumu, parę na wymianę, a ja już się z wami żegnam i zapraszam na kolejne odcinki z Euro i mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Dawajcie łapki w górę, jeśli... Ym, no, mówię, jeśli filmik wam się spodobał i do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!